Wymyślił, jak się stąd wydostać. Jeśli będziemy szybko tańczyć, staniemy się niewidzialni i przejdziemy przez zamknięte wrota.
A więc prosimy o szybką muzykę! Udało się, stali się niewidzialni, uciekli. Krasnoludek, kwiatki i rusałka są już daleko.
Ale chyba o kimś zapomnieli.
Tak, to biedny mały ślimaczek. Tak bardzo się boi, że ze strachu porusza się coraz wolniej.
Rusałko, wracaj czym prędzej i ratuj ślimaczka. Przecież jesteś niewidzialna, a czarownik lada moment tu wróci. Gdzie jest rusałka? Paskudny ślimaku, to pewnie twoja sprawka. Co to, fruwający ślimak? Pewnie rusałka też odfrunęła. Zapomniałam, że ma skrzydła. Zamienię cię znowu w czarny balonik i porwę kogoś innego.
Kto się nie boi złego czarownika, czarnego balonika, niech tu przyjdzie.
Witajcie, nie jestem już złym czarownikiem, zły czar prysł. Witaj, maleńka rusałko, czy zatańczysz ze mną? Oczywiście. I słońce, i słońce, śpiewają ptaki, rusałka tańczy na łące od rana do wieczora, a na zawsze zostali z nią krasnoludek, ślimaczek, kwiatki, ptaki, odczarowany książę i dzieci, które kochają bajki.